Brzemię poczucia winy w waszej relacji spoczywa na jej barkach, gdy to ona zrywa. Witam. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć o dobrej stronie, gdy Ty jesteś w porządku albo i nie, nieważne. Ważne jest to, kto zrywa. I teraz, jeśli przykładowo spotykasz się z dziewczyną, jest wszystko ok, no i nagle ona stwierdza coś tam, że coś jej nie pasuje, sama nie wie dlaczego, koleżanki gdzieś tam ją napuściły na ciebie, bo przykładowo one chciały z nią gdzieś wyjść i tak dalej, ale byłeś ty, więc po prostu zabrałeś im koleżankę i tak dalej, i tak dalej. No i one gdzieś tam się odegrały, no i nagadały na ciebie, zmieniły tej dziewczyny emocje, ciągle gdzieś tam pompowały w niej negatywne emocje na temat twojej osoby, tak bez powodu, po prostu są toksyczne, no nie. No i ta dziewczyna przykładowo stwierdziła, że w sumie mają rację, choć nie wie dlaczego. No i dziewczyna dzwoni albo spotyka się z tobą i ci mówi, że musi to przemyśleć, musi odejść, nie szuka chłopaka, bla, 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 no po prostu zrywa. No i przykładowo ty mówisz, okej, rozumiem, trzymaj się. No i przykładowo nie robiłeś żadnych problemów, w ogóle ciebie to nie ruszyło, nie wchodziłeś w jej gierki w stylu dla ciebie te pół roku nic nie znaczy i tak dalej, no i nie kontynuujesz tego ani nic, po prostu mówisz, no czy mogę już jechać, no nie, wyjdź z auta, czy idź gdzieś tam, no nie, ja już chciałbym jechać, no nie chce mi się gadać, no skoro już gdzieś tam skończyliśmy, zakończyłaś to, no to nie widzę sensu dalszej rozmowy, no nie, koleżanek mam dużo, no i nie mam ochoty teraz gdzieś tam z tobą rozmawiać i dyskutować o czymś, co w ogóle nie ma znaczenia. No i przykładowo ta dziewczyna wychodzi, <clears throat> no i ty sobie jedziesz w miasto, widzisz na przystanku stoi jakaś ładna dziewczyna, podchodzisz do niej, rozmawiasz z nią, mówisz, że jest ładna i tak dalej, no i pytasz się jej, czy miałaby ochotę teraz pójść, coś wypić, pogadać dłużej. Ona powiedziała w sumie, no to czemu nie? No i poszliście gdzieś tam pogadać, siedzicie sobie w restauracji, zajadasz ciastko, pijesz kawkę, ona też, no i nagle ta dziewczyna gdzieś tam idzie, która ciebie zostawiła, no i widzi to, widzi, że siedzisz z inną dziewczyną, Rozmawiasz, śmiejesz się, jest fajnie, no i za chwilę załącza jej się masa emocji, zazdrość, masa pytań w głowie, czy dobrze zrobiła, co on robi, kto to jest i tak dalej. I ona cały czas gdzieś tam myśli. Wraca do domu, płacze i tak dalej. No niektóre gdzieś tam mogą być tak, że zaraz gdzieś tam będą dzwoniły, będą przepraszały i tak dalej. Po prostu prędzej czy później taka dziewczyna zawsze czuje się z tym źle. Naprawdę. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, żebyś się nigdy tym nie przejmował. Bo osoba, która zrywa, to tak jak zawsze, no jest na gorszej pozycji. Osoba, która zrywa, zawsze jest na gorszej pozycji i wiem, co mówię. Bo z masą dziewczyn zrywałem, teraz po prostu od pewnego czasu zmieniłem taktykę, po prostu ewoluowało to we mnie. Dostrzegłem pewne minusy tego, bardzo dużo minusów i no mówię, każde zerwanie gdzieś tam z dziewczyną to jest kulka w serce, no i blizny, no nie? Naprawdę, no bo przykładowo jeśli dziewczyna była bardzo w porządku, wszystko było ok, a ty gdzieś tam po prostu z dnia na dzień zerwałeś kontakt i tak dalej, no to w jakimś tam stopniu to zawsze się gdzieś tam na tobie to odbije, no nie? Więc tak naprawdę, no, ty tutaj tracisz. I naprawdę słuchajcie dalej. To się dzieje na każdej płaszczyźnie. Jeśli jesteś w porządku, no nie, przykładowo podchodzisz do dziewczyny, nie robisz jakichś problemów, nie robisz gdzieś tam jakichś obiekcji, nie wyzywasz ją, po prostu normalnie podchodzisz, hej, ładnie wyglądasz, chciałem cię poznać, no prosty tekst, no nie. No i przykładowo dziewczyna się nie zatrzymuje, wy gdzieś tam nie idziecie za nią, ona was odrzuca, wy się gdzieś tam uśmiechacie, mówicie, okej, rozumiem, gdzieś tam <laughs> trzymaj się i idziecie, no nie? No to taka dziewczyna w tym momencie, no, będzie miała w sobie jakieś poczucie winy, że a może Powinnam się zatrzymać? A może powinnam z nim pogadać? Wydawał się w porządku? I ona tak myśli, idzie do koleżanek gdzieś tam i zaraz o tym opowiada. Każda dziewczyna, gwarantuję ci, że każda dziewczyna, do której podejdziesz na ulicy, pójdzie do koleżanki i jej wszystko opowie. Każda, no nie? To już jest po prostu taki standard, że żadna gdzieś tam nie wytrzyma, musi gdzieś tam pójść i zacząć gdzieś tam opowiadać. No i przykładowo podszedłeś, gdzieś tam zagadałeś albo rozmawiasz z dziewczyną, rozmawiacie, rozmawiacie i chcesz numer, no nie? No i ona, że nie, nie daje numeru, bla, bla, bla. Możesz to odbić, no nie, ale ogólnie widać było, że no nie jest zainteresowana albo gdzieś tam zrobiłeś błąd, nieważne. Liczy się po prostu to, że ona ciebie w tym momencie odrzuciła, no nie, a ty powiedziałeś ok, w ogóle się tym nie przejąłeś, no i przykładowo poszedłeś dalej, no nie? I jeśli taka dziewczyna zobaczy ciebie uśmiechniętego z inną dziewczyną, przykładowo 5 minut później, bo na przykład szła do paczkomatu i wracała i ty już z inną gadałeś, no to już tą dziewczynę, która cię odrzuciła, szlag trafia. I ona sobie, jakby to powiedzieć, zaraz jak jest toksik czy coś, ona sobie dopowiada, że podrywa czy tak dalej, no ale no przecież odrzuciła go, to co, nie może już do żadnej nigdy podejść? No jasne, że może. I widzicie, i w tym momencie no ta dziewczyna no czuje się źle. Każda, zawsze. Naprawdę. No i przykładowo, dlatego ja zawsze, ja nigdy gdzieś tam na siłę nic nie ciągnę i tak dalej. Gdy dziewczyna na przykład mówi, że nie jest zainteresowana czy coś, ja mówię okej i lecę dalej, i lecę dalej. I często to już jest w ogóle standard, że ona przejęła tą negatywną energię ze sobą. Naprawdę. Jak mnie odrzuca gdzieś tam dziewczyna przy podejściu, ja nie traktuję tego jako coś złego. Ja nie traktuję tego jako coś złego. Gdy dziewczyna nie odbiera, ja nie traktuję tego jako coś złego. Gdy dziewczyna odwołuje spotkanie, ja nie traktuję tego jako coś złego. Ta cała zła, negatywna energia idzie na tą dziewczynę. Natomiast gdybyś ty, pomimo jej negatywnych emocji, odczuć, tego, że odrzuciła cię, byś w to dalej brnął, to powiem ci, wyszłoby gorzej dla ciebie.
Wyszłoby gorzej dla ciebie, naprawdę. Wszelkie proszenie, wydzwanianie po 20 razy, gdy ktoś nie odbiera, 20 wiadomości, gdy ktoś nie odpisał, dziewczyna się nie zatrzymała, ty idziesz gdzieś tam z nią, pomimo tego, że ona mówi nie, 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 dziewczyna nie przychodzi na spotkanie, a ty gdzieś tam ją wyzywasz, to zawsze odbija się źle na tobie. Natomiast jeśli jesteś spokojny, opanowany i mówisz, okej, rozumiem i tak dalej, czy po prostu to olewasz, to uwierz mi, całe te dziadostwo, ten syf tej sytuacji przyjmuje osoba odrzucająca. I teraz to jest czasem tak silne, że ja mówię, siedzę czasem sobie gdzieś tam na ławce w jakimś mieście i na przykład działam w tym mieście, no i przykładowo jedna, druga, trzecia, czwarta dziewczyna gdzieś tam mnie odrzuciła, no to później one, powiem ci szczerze, same do mnie cześć mówią, same gdzieś tam patrzą na mnie, ja siedzę w parku na ławce, naprzeciwko patrzę, idzie jakaś dziewczyna, patrzy się na mnie, czuję, że jakbyśmy się znali, ale jej nie pamiętam. No i ona siada naprzeciwko, uśmiecha się, kręci włosami i tak dalej, i tak dalej, no nie? Czyli ruszyło ją to. I zobaczyła mnie, no i teraz chce odwrócić. Odwrócić te emocje, chce po prostu naprawić swój błąd. Naprawdę. Oj, powiem wam szczerze, to już jest dla mnie taki standard i dlatego ja tak samo przestałem gdzieś tam, to już od niedawna, zrywać z dziewczynami, tylko już robię tak, żeby to one same ze mną zerwały, przez to całe te poczucie winy, no, spoczywa na dziewczynie. Ja jestem wtedy mega czysty, mam czystą energię, mam w sobie pozytywne emocje. A ona gdzieś tam to dźwiga, płacze po nocach i tak dalej, czy ja dobrze zrobiłam. Czasem jest tak, że koleżanki coś nagadają, to ona na przykład pokłóci się z tą koleżanką i ci gdzieś tam później dzwoni, że to przez koleżankę i tak dalej, no nie? I naprawdę dziewczyny mega, mega to na nie działa. Tak samo jeśli ty na przykład zrywasz, czy zostawiasz dziewczynę, czy coś tam, to później na przykład dziwisz się, dlaczego ci nie wychodzi z inną dziewczyną, bo właśnie masz w sobie tą taką złą, toksyczną energię. Te blizny na sercu, na ciele, no są w tobie. I nawet jeśli dziewczyna jest super, To sobie tak myślisz, czy ona przykładowo naprawdę taka jest, a może udaje. I po prostu zaczynają cię trapić takie dziwne myśli, no nie? A to wszystko to jest dlatego, że po prostu no masz w sobie takie brzemię poczucia winy za to, co robiłeś. To tak jakbyś był mały i na przykład babcia kazałaby ci jakieś małe kotki utopić. No a ty gdzieś tam głupi idziesz, topisz, no nie babcia już, no i później gdzieś tam z tyłu głowy jak sumienie, no jest ci źle, no nie? A babcia gdzieś tam cwana, właśnie to brzemię poczucia winy przerzuciła na ciebie, idź to zrób, ty to zrobiłeś i później gdzieś tam nieprzespane noce, bo masz wyrzuty, no nie? A babcia gdzieś tam cwana wiedziała, jak to działa i po prostu i śpi spokojnie, a ty się męczysz. To tak jakby przykładowo ktoś z ciebie by zrobił słupa. Siema Mietek, słuchaj, załóż konto, czy możemy założyć na ciebie konto w banku? No nie, tam będą małe transakcje, no nie. Później gdzieś tam zakładają na ciebie jakieś tam pożyczki i tak dalej, jakieś tam wyłudzenia pieniędzy, na jakichś portalach wystawiają PS5 za 1000 złotych, jacyś ludzie dają się nabrać, wysyłają pieniądze i wszystko to wpada na twoje konto i później oni wybierają przykładowo te pieniądze, znikają, ale całe poczucie winy, wszystkie te służby w pewnym momencie przychodzą do ciebie. Rozumiesz? Przychodzą do ciebie i ty za to odpowiadasz. Bo imię i nazwisko gdzieś tam było twoje, a nie tamtych mirasów, których gdzieś tam 5 minut temu poznałeś, no nie? No i nie wytłumaczysz się z tego, bo nie uwierzą ci. A nawet jeśli ci uwierzą, to i tak jakieś konsekwencje cię spotkałem, bo trzeba było myśleć, no nie? Rozumiecie? Tak samo jest właśnie z dziewczynami. Dlatego wiele mówię, dziewczyn ogarniam tym sposobem, że podchodzę do dziewczyny i czasem to, że dziewczyna mnie przykładowo odrzuciła, podchodzą, nie znaczy, że ja już jej nigdy nie ogarnę, bo mówię, będę siedział w miejscu, gdzie ona będzie. Przykładowo zagadałem do dziewczyny gdzieś tam w galerii, wiem, że ona tam Przesiaduje albo gdzieś tam sobie pracuje, no i powiedziała, że na przykład nie chce cię poznać. No i no okej, rozumiem. No nie? I usiadłem sobie i czekałem sobie dalej i zaraz gdzieś tam szła następna, to sobie z nią gadałem. No i ta przykładowo wyszła już cała czerwona i tak dalej i czasem jest tak, że nic nie zrobi, ale przyjdę następnym razem, usiądę i sama gdzieś tam podejdzie, usiądź, hej, co tu robisz, no nie? Sorry, że tak ostatnio wyszło, ale nie znałam cię, myślałam, że coś tam, no nie, i tak dalej. I sama zacznie gdzieś tam nawijać. A jak sama nie zacznie nawijać, to będzie ci dawała znaki, czyli będzie usiądzie obok ciebie, gdzieś tam po przeciwnej stronie, będzie się na ciebie patrzyła, będzie chciała, żebyś gdzieś tam do niej podszedł, zagadał, no nie? Bo będzie chciała to naprawić. Tak samo jest jak przykładowo dziewczyna z tobą gdzieś tam zerwie, to gwarantuję ci, że prędzej czy później się odezwie, bo nie będzie potrafiła tego wytrzymać. Jeśli byłeś w porządku, super prowadziłeś i tak dalej, nagle gdzieś tam to jeszcze wziąłeś to fajnie na klatę, okej, rozumiem, dobrze, dobry byłeś w łóżku, po prostu byłeś wartościowym facetem, a jej nagle coś odbiło, zazwyczaj to koleżanki, albo czynnik z zewnątrz, czasem matka, ojciec i tak dalej, rodzina, i nagle jej coś odbiło i tak dalej, żeby gdzieś tam odejść, no a ty powiedziałeś, o jasne, rozumiem, no to ona będzie, no to poczucie winy cały czas miała w sobie, pójdzie, zamknie oczy, przed snem będzie ciebie widziała, będzie płakała, po prostu jak cię zobaczy z inną dziewczyną, to ją po prostu strzeli. Naprawdę. Jeśli zobaczy cię uśmiechniętego, szczęśliwego, to tym bardziej, bo ona sobie poznała już jakiegoś tam ziomeczka i tak dalej, zapchaj dziurę i tak dalej, ale gościu może nie zna się gdzieś tam na dziewczynach, popełnia masę błędów, jest zbyt miły, jest powiedzmy przewidywalny, rutyna i tak dalej, słaby w łóżku. Dziewczyny za tamtym się inne nie oglądają, przez to w oczach kobiet jest mniej atrakcyjny i w oczach tej kobiety, z którą się spotyka też gdzieś tam, no nie? Także, no mówię, taka dziewczyna wtedy nie będzie mogła tego wytrzymać. Zazwyczaj no takie dziewczyny też długo siedzą same, nie potrafią nikogo gdzieś tam poznać, bo gdzieś tam Jednego, drugiego odrzucają, ale nawet nie wiedzą dlaczego. Po prostu dla zasady. Czasem jest tak, że podszedł gościu, zagadał, one go odrzuciły i później szukają tego gościa. Dlatego gdzieś tam inni też odrzuca. Czasem jest tak, że im więcej gości właśnie dziewczyna odrzucała za młodo i to stała się toksyczną dziewczyną. Pamiętajcie, że nikt nie rodzi się toksyczny. No nie? Więc każda dziewczyna, która gdzieś tam odrzuca tych gości, robi takie złe rzeczy, to się to wszystko ma odbicie w niej później. I później robi się taki wrak człowieka. Dlatego nie bój się tego, nie bój się, że dziewczyna przykładowo cię odrzuciła przy podejściu, nie bój się, że nie odebrała telefonu, nie bój się, że gdzieś tam zostawiła cię po pół roku czy po ileś tam, nie bój się. Ona przejmuje tą całą negatywną energią i ty uwierz mi, że jutro wstaniesz i będziesz tryskał energią. Gwarantuję ci, że następna dziewczyna, którą poznasz, mega to zobaczy, że jesteś fajny, uśmiechnięty, pozytywny, męski i nawet jak cię zapyta, no nie, o twoje inne relacje, no to jeśli powiesz, że dziewczyna cię zostawiła, to inaczej na ciebie spojrzy, naprawdę, inaczej na ciebie spojrzy, niż jakbyś powiedział, że to ty zostawiłeś dziewczynę, no to wtedy o, już jej się zapala żółta lampka, coś jest nie tak, dlaczego ją zostawił, no nie, pewnie mnie też zostawi. Rozumiecie? I automatycznie gościu sobie sam strzela w kolano. A tak jak powie, że zostawiła mnie, nie wiem dlaczego, a ona widzi, że przecież taki fajny chłopak, no nie, dlaczego go zostawiła, pewnie jakaś idiotka i tak dalej, no nie? I ona całkiem inaczej myśli. Poza tym dziewczyna, która przykładowo ciebie zostawia, no nie pójdzie do koleżanek i no co powie? No zostawiłam go, no i ale to poczucie winy jest po jej stronie. Bo jak gościu zostawia dziewczynę, to ona idzie, ale dupek zostawił mnie, nienawidzę go. I dziewczyny gdzieś tam zaraz chcą takiego chłopaka zniszczyć, no nie, że no podrywacz pewnie, trzeba go gdzieś tam dojechać. Jak znasz jakieś inne dziewczyny, to weź powiedz im, że ten i ten, no nie. A tak? No mówię, wszystko jest na plus.
Dlatego nie bój się tego, naprawdę nie bój się tego, bo w perspektywie czasu jest to duża korzyść. Naprawdę. Czasem mówię, podchodziłem do dziewczyny, powiedziała, nie, ja teraz nie mam czasu, nie szukam coś tam. Ja mówię, okej, rozumiem. I później gdzieś tam siedzę sobie, czy to na przystanku, czy na ławce, idzie ta dziewczyna i sama do mnie, hej. No nie? No i teraz mi to zależy też ode mnie, czy mi się chce z nią gadać, czy nie, ale no naprawdę. To już jest tak po prostu standardowe, że ja po prostu już wiem, co zrobi dziewczyna w momencie, gdy powie, że nie jest zainteresowana. Już wiem, jak jej tam gdzieś umysł zadziała później. No nie? Naprawdę. I czasem było tak, że dziewczyna przykładowo mnie odrzuciła, powiedziała, że nie, nie, nie. Byłem na jakimś festynie, pamiętam. Szła z koleżanką, coś tam, że nie, nie, nie. No ja mówię, okej, spoko. No ja siedzę tam z kumplami na takiej jakimś tam podestach czy coś sobie przy takiej karuzeli. No i 15 minut nawet nie minęło. Patrzę, idzie już ta sama dziewczyna bez koleżanki koło mnie, tak powoli patrzy, uśmiecha się, włosami przewiera. No i wystarczyło tylko wstać, no nie, podejść, hej. Naprawdę. Czasem jest tak, że dziewczyna idzie z kilkoma koleżankami, czterema, pięcioma, ja wjeżdżam, podbijam do dziewczyny. No nie, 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 ja mam chłopaka, coś tam. Ja, no spoko, jak masz na imię? Ona przykładowo Marta, no nie? No Marta, spoko, miło cię było poznać, trzymaj się, może następnym razem. No, ciebie również <laughs> i tak dalej. No i ja sobie siedzę dalej, gdzieś tam wypatruję inne dziewczyny, a ta dziewczyna z koleżankami poszły gdzieś tam 5 metrów dalej i gdzie już nie szły, tylko usiadły wszystkie na ławce. No nie? Usiadły wszystkie na ławce. No i jedna mnie zaczęła wołać. Po imieniu. Ja mówię, jak coś chcesz, to przyjdź, no nie? No i widzicie? Naprawdę jest masa takiej sytuacji. Także no mówię, dzieje się. Mam nadzieję, że zrozumieliście.